Druga edycja szczytu klimatycznego TOGETAIR 2021. Jesteśmy w Warszawie i to właśnie tutaj rozmawiamy o sprawach najważniejszych z perspektywy środowiska. Razem ze mną jest pan Bartłomiej Pawlak z Polskiego Funduszu Rozwoju. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Chciałam zapytać, jaką rolę odgrywa Polski Fundusz Rozwoju w transformacji energetycznej w Polsce?
My jesteśmy instytucją, która inwestuje środki publiczne. Jesteśmy inwestorem, jesteśmy funduszem inwestycyjnym, ale jesteśmy też przy okazji doradcą. W związku z tym widzimy swoją rolę w transformacji energetycznej jako, można powiedzieć, nieodzowną. To znaczy zawsze jest tak, że przedsiębiorcy przed różnymi decyzjami zastanawiają się, czy mają wystarczającą ilość środków i patrzą na to z perspektywy dostępnych środków pomocowych. Jeżeli mówimy o różnych nowych obszarach i nowych dziedzinach, my mówimy o środkach dłużnych, czyli o kredytach, ale w momencie, kiedy brakuje jeszcze kapitału, wtedy można przyjść do Polskiego Funduszu Rozwoju i my jesteśmy z jednej strony zainteresowani tym, żeby być inwestorem, czyli stajemy się współwłaścicielem wtedy danego projektu na pewien czas, albo udzielamy tak zwanego quasi-kapitału, to są najczęściej pożyczki podporządkowane i wtedy nie stajemy się współwłaścicielem firmy, ale wspieramy firmę takim finansowaniem, które z perspektywy banku jest traktowane jako kapitał. I teraz mówię o tym dlatego, ponieważ patrzymy na transformację energetyczną z kilku perspektyw. Staramy się zapewnić pewien ciąg wsparcia firmom na różnym poziomie, bo kierujemy swoją ofertę zarówno do środowiska startupów, bo mamy z jednej strony Departament Rozwoju Innowacji, który działa na rzecz budowy tego ekosystemu startupowego, gdzie są i przyszli przedsiębiorcy, i obecni młodzi przedsiębiorcy, ci, którzy próbują ukształtować swój biznes, którzy szukają finansowania, którzy szukają możliwości rozwoju, kontaktu i tak dalej. To jest też środowisko venture capitalistów, bo mamy swoją spółkę PFR Venture, które wspiera te najbardziej ryzykowne projekty poprzez inwestycje pośrednie, czyli my szukamy funduszy inwestycyjnych, powierzamy na rynku, powierzamy im swoje pieniądze i takie fundusze VC inwestują w startupy. W związku z tym tworzymy takie dosyć ciekawe środowisko, gdzie z jednej strony są inwestorzy, z drugiej strony są startupy. Chcemy, żeby ci ludzie ze sobą budowali jakieś relacje i mogli ze sobą współpracować, bo Bo fundusze VC to jest źródło finansowania projektów startupowych. Oprócz tego kierujemy swoją ofertę do polskich przedsiębiorców, do tych, którzy mają tak zwane polskie IP, czyli intellectual property, czyli własność intelektualną, czyli produkują jakieś rozwiązania, mają jakieś produkty, mają usługi, za którymi kryje się ich własny know-how. I z uwagi na to, że transformacja energetyczna to jest ogromna fala pieniędzy, która przetoczy się przez Polskę, przez Europę i przez świat, chcielibyśmy poprzez nasze finansowanie tak wspierać te firmy, które widzą swoją szansę w transformacji, żeby one mogły urosnąć na skalę ogólnopolską, europejską czy globalną. Do nich kierujemy naszą ofertę, a więc mówimy nie tylko zielone megawaty, ale mówimy także, żeby te zielone megawaty były budowane przy maksymalnym wsparciu tak zwanego i budowaniu polskiego łańcucha wartości. I to są ci przedsiębiorcy, którzy mają ku temu możliwości, także takich szukamy. Oprócz tego kierujemy naszą ofertę do tych wszystkich, którzy angażują się w infrastrukturę energetyczną, czy to są farmy wiatrowe, czy to jest fotowoltaika, czy to jest biogaz, gdzie już jesteśmy obecni, to do nich kierujemy naszą ofertę. Chcemy, aby polscy deweloperzy, którzy przygotowują projekty inwestycyjne, a następnie sprzedają je na etapie pozwolenia na budowę, a czasami nawet wcześniej, zagranicznym partnerom, żeby stawali się współinwestorami albo inwestorami. Chcemy dać im szansę wejść szczebel wyżej w tej hierarchii biznesu i również wspierać ich kapitałowo. I last but not least, to jest oferta skierowana dla polskich samorządów. Dzisiaj samorządy są niezwykle istotne w procesach transformacyjnych, zwłaszcza jeśli chodzi na przykład o transformację energetyki cieplnej. Tutaj już nie ma kolejki inwestorów z całego świata. Temu sektorowi przyglądają się inwestorzy, ale wiedzą, że on w przeszłości napotykał na ogromne problemy, że jest ogromnie zacofany, wymaga fundamentalnych przemian i wymaga takich działań, które są połączeniem pieniędzy dotacyjnych, długoletnich kredytów, ale też kapitału i tak zwanego know-how. I chcemy w tym procesie uczestniczyć wspólnie z innymi partnerami, zresztą już mamy tutaj pewne osiągnięcia. Więc staramy się patrzeć szeroko na rynek i kierować naszą ofertę do różnych grup, które są istotne z perspektywy procesów transformacyjnych.
Jeżeli chodzi o tę ofertę, to ona jest faktycznie bardzo bogata. Proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o naszą świadomość możliwości skorzystania z niej, czy ona wzrosła i co na przestrzeni ostatnich 12 miesięcy udało się osiągnąć? Jakimi sukcesami może się Pan pochwalić?
Myśmy zaczęli jako PFR zaangażowanie w projekty, można powiedzieć, związane z transformacją energetyczną już kilka lat temu. Jesteśmy dosyć mocno obecni w energetyce, ale weszliśmy w sektor biogazu. Sektor biogazu 2 lata temu nie wzbudzał specjalnego zainteresowania rynku w Polsce. W związku z tym widzieliśmy tam dla siebie szansę i wspólnie z partnerami prywatnymi zaczęliśmy inwestować zarówno w modernizację istniejących obiektów, jak i budowę nowych. Dzisiaj jesteśmy właścicielem czy współwłaścicielem 11 instalacji. To jest, można powiedzieć, rekord, jeśli chodzi o skalę polską. Jesteśmy największym właścicielem biogazowni w Polsce. Za chwilę tych obiektów będzie kilkadziesiąt. I to są projekty, gdzie my wspieramy prywatnych inwestorów po to, żeby oni mogli dzięki nam urosnąć ze skali kilku do skali kilkudziesięciu. To jest o tyle ciekawy sektor, że za chwilę on się może przekształcić w sektor biometanu, bo czy produkujemy na końcu energię elektryczną, czy produkujemy gaz, to procesy są te same. Oczywiście gaz musimy oczyścić do poziomu metanu, żeby go wykorzystać. Natomiast sama zasada działania biogazowni jest taka sama. Znaczy jest jakiś zbiornik, jest źródło tego biogazu, jest silnik i albo produkujemy prąd, albo zostawiamy ten produkt w formie gazowej. Natomiast biometan jest o tyle istotny, że dzisiaj mówimy o tym, że Unia Europejska patrzy na gaz jako na paliwo przejściowe i niechętnie, a niektóre instytucje finansowe, takie jak Europejski Bank Inwestycyjny, już nie chcą inwestować czy finansować infrastruktury gazowej. Więc jeżeli udałoby nam się w Polsce zazielenić to, co robi PGNiG, to, co robi Orlen i wykorzystać na przykład biometan jako paliwo w sektorze transportu, dajemy szansę w ogóle sektorowi gazowemu w tym, żeby stał się bardziej ekologiczny z perspektywy wymogów i barier, które buduje dla tego sektora Komisja Europejska czy Unia Europejska. Stąd ten biometan jest takim paliwem przyszłościowym. W Niemczech jest wykorzystywany na poziomie 1,5 miliarda metrów sześciennych. Tyle gazu, tyle biometanu się produkuje, wykorzystuje się go właśnie, tak jak mówię, chociażby w transporcie, a w Polsce nie produkuje się go w ogóle. Więc tutaj i do tego, żeby produkować biometan, trzeba mieć właśnie takie obiekty jak te biogazownie, które mamy. Więc to jest jakiś jeden z kierunków, który rozwinęliśmy i rozwinęliśmy go nie tylko z perspektywy instytucji finansowej. Myśmy można powiedzieć, ten biznes poznali. My mamy dzisiaj ekspertów od biogazu i wiemy, co działa, co nie działa, wiemy, jak takie instalacje powinny być budowane, wiemy, jak je optymalizować, więc można powiedzieć, że posiedliśmy też wiedzę ekspercką z uwagi na to, że się tym zajmujemy od 2 czy 3 lat. I teraz wspominałem z kolei z drugiej strony o samorządach. I tutaj no, taką naszą najnowszą, najmłodszą inwestycją jest inwestycja w instalację termicznego przekształcania odpadów w Olsztynie. To jest, mówiąc kolokwialnie, produkcja ciepła, które jest wykorzystywane na potrzeby mieszkańców. W Olsztynie to będzie 100 tysięcy mieszkańców, którzy będą korzystali z tej spalarni. I ciepło jest wytwarzane ze spalania odpadów. Dzisiaj te odpady, jak wiemy, mamy z nimi ogromny problem. I znowu z perspektywy Komisji Europejskiej to nie jest rozwiązanie, że tak powiem, długofalowe, ale w Komisji Europejskiej mówią to państwa, które tą infrastrukturę spalarniową wybudowały sobie już 20 czy 30 lat temu, mają ją dzisiaj przewymiarowaną, chętnie przyjęłyby, tak jak kraje jak Niemcy, czy Skandynawia, czy Szwecja przyjęłyby polskie odpady, natomiast my mamy 7 obiektów i jak wiemy, nasz model polityki spalarniowej polega na podpalaniu dzikich wysypisk albo nielegalnych wysypisk odpadów. Więc zanim przeskoczymy ten etap, który osiągnęły państwa Europy Zachodniej 20, 30 czy 40 lat temu, to my musimy jednak pewną infrastrukturę stworzyć. I jeżeli ciepło nie ląduje śmiecie nie lądują w lasach, na nielegalnych wysypiskach, nie są podpalane, tylko służą do tego, żeby ogrzewać mieszkania, to jest istotny postęp w stosunku do tego, co mamy dzisiaj. Zresztą to widać po miastach, które mają spalarnie i widać, jakie tam są koszty utylizacji odpadów i miasta, które nie mają spalarni i te różnice potrafią być trzykrotnie niższe na korzyść tych, które już taką infrastrukturę posiadają. Więc pewną infrastrukturę musimy w Polsce wybudować i to jest taki, że tak powiem, jeden też z kierunków naszego działania, przekształcanie polskiego systemu ciepłownictwa w system nowocześniejszy. Czy to będą rozwiązania w oparciu o śmiecie, czy to będą rozwiązania oparte o gaz, który też jest paliwem przejściowym. To jest i tak ogromny postęp w stosunku do tego, co mamy dzisiaj, a dzisiaj ten sektor jest w ogromnej większości oparty na ciepłowniach węglowych, które nie spełniają żadnych europejskich standardów. Więc my też musimy patrzeć na transformację energetyczną z perspektywy polskiej specyfiki. I wiemy, że nie od razu przeskoczymy do wodoru, czy nie od razu przeskoczymy do atomu, bo to są rozwiązania przyszłościowe. Musimy znaleźć takie rozwiązania, które po pierwsze się sprawdzają dzisiaj i po drugie, za które mieszkaniec będzie w stanie zapłacić. My możemy zastosować Najnowocześniejsze rozwiązania, ale one będą tak drogie, że ludzie nie będą gotowi płacić 100 czy 200% więcej za ciepło tylko dlatego, żeby ono było z odnawialnych źródeł energii. Więc musimy szukać tych szczebli pośrednich, które nam pozwolą dojść w przyszłości do najnowocześniejszych technologii i my w tych procesach też chcemy uczestniczyć. I znowu last but not least, jeśli chodzi o polskie firmy, które chcielibyśmy, tak jak powiedziałem, wspierać z tym polskim IP, polskich producentów, polskich usługodawców, to tworzymy właśnie oddzielny pierwszy zielony tak zwany fund of funds, czyli pieniądze, które będziemy powierzać funduszom inwestycyjnym dedykowanym inwestowaniu, dedykowanym inwestycjom w zielone technologie. I taki fundusz za chwilę właśnie będziemy uruchamiać, także to już za parę tygodni.
W takim razie trzymam kciuki za powodzenie wprowadzanych innowacji przez Państwa i bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.